Moi drodzy, z tej strony Pan Anonim, witam się z Wami w kolejnym filmie. W związku z tym, że zaczyna się lato, a co za tym idzie, sezon na wesela również za chwilę się zacznie. Tak więc stwierdziłem dzisiaj, że pomogę wszystkim przyszłym świadkom, e, gościom weselnym, panom młodym, a także i paniom młodym, które będą wybierać garnitur dla swojego przyszłego męża, wybrać go jak najlepiej. Tak więc dzisiaj na tapetę bierzemy sobie kilka polskich marek odzieżowych, na które większość panów młodych czy właśnie gości weselnych decyduje się, szukając garnituru na swoje wesele. Tak więc my dzisiaj porównamy sobie wszystkie te oferty, tak by wybrać jak najlepszą. Kilka słów wstępu. Tak naprawdę w życiu przeciętnego mężczyzny, który nadzwyczaj albo nie pracuje w korporacji, gdzie ten strój, chociaż teraz już nawet w korporacji ten garnitur nie jest wymagany, czyli jeżeli nie pracuje on na takim wyższym stanowisku, ani też nie jest fanem noszenia garniturów na co dzień, to tak naprawdę w jego życiu styczność garniturem e, ma tylko w kilku sytuacjach i zazwyczaj są to studniówka, matura, właśnie wesele swoich znajomych, tudzież swoje wesele, no i oczywiście, no niestety pogrzeb. <laughs> Oczywiście sobie żartuję, no ale tak jest, moi drodzy. Przeciętny mężczyzna decyduje się na garnitur tylko w tych momentach swojego życia. I o ile nie spotkałem się jeszcze z tym, żeby któryś pan młody nie kupił garnituru na swoje wesele, tylko wystąpił już w czymś, co na przykład miał na studniówce, bo to się raczej bardzo rzadko zdarza. Natomiast zawsze ten garnitur na wesele to jest coś, w co zarówno pan młody, jak i pani młoda wkłada troszeczkę więcej czasu, wkłada troszeczkę więcej, stara się go dopracować, stara się wybrać coś dobrego, coś idealnego, z tym, że polskie mm, butiki mają to do siebie, że zawsze proponują jeden najbardziej klasyczny, oklepany model, czyli granatowy garnitur. Nie spotkałem się ani razu z tym, żeby któremuś z panów młodych zaproponowano coś bardziej, coś więcej, coś a la smoking, coś idącego właśnie w tym kierunku. Zawsze jest to prosty, klasyczny, granatowy bądź kiedyś czarny garnitur. Dlatego w związku z tym, że z reguły i tak, jeżeli się tam wybierzecie, zaproponują Wam granatowy garnitur, to stwierdziłem, że właśnie na tych granatowych garniturach się skupimy. Oczywiście, jeżeli chodzi o całą modę weselną, to można o niej mówić godzinami. Jeżeli będziecie chcieli, to przygotuję dla Was materiał o tym, jakie by były moje propozycje garniturów na wesele, a nie takie butikowe, ale to już w następnym materiale, a ja już przechodzę do sedna. Marką, którą wziąłem e, jako pierwszą, jest oczywiście wszystkim dobrze znana Vistula, czyli marką, za którą ja ze względu na dość specyficzną obsługę w butikach nie przepadam. Natomiast wiem, że większość mężczyzn tak czy siak decyduje się właśnie na Vistulę. Z jednej strony to dobrze, z drugiej strony tak naprawdę tutaj nie ma to znaczenia, jeżeli Wam się akurat Vistuli podoba, nie ma sprawy. I pierwszy garnitur, ja tutaj sobie zerkam na ściągę, to prosty, klasyczny granatowy model, on Wam się tutaj gdzieś wyświetla i on kosztuje, uwaga, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. On około, on akurat jest przeceniony z tysiąca coś, więc to jest taka cena po przecenie. Niestety nie wiem, kiedy oglądacie ten materiał i ta przecena czy jeszcze obowiązuje, czy nie. Natomiast była to cena z przeceną. Jest to wełna, e, sto procent oczywiście wełny, wełna sto dziesięć S, czyli mamy tutaj dobrą klasę, dobrej wełny, tak więc jak najbardziej jak za pięćset złotych uważam, że to jest bardzo dobra cena. Z tym, że uwaga, tutaj mała dyskryminacja, we Vistuli rozmiary zaczynają się od sto siedemdziesiąt wzwyż, e, więc no jeżeli macie dość wątłą sylwetkę, no i niestety nie uda Wam się zmieścić w tej rozmiarówce, bo pamiętam, że jak byłem nieco szczuplejszy i jeszcze, e, miałem zwyczaj chodzić do Vistuli, to ilekroć właśnie pytałem się o garnitur, zamiast w ogóle cokolwiek mi zaproponować, zostałem zabrany zawsze, ale my nie mamy w takich rozmiarach. Ale pan jest za szczupły, więc, e, tutaj uważajcie na to, między innymi dlatego ja nie lubię Vistuli. Natomiast pierwsza propozycja to było właśnie to. Druga propozycja to również granatowy garnitur, też z Vistuli. Tutaj wełna sto trzydzieści S, łącznie też, e, sto procent bawełny i on już kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Również jest to cena po przecenie, wcześniej kosztował on przeszło tysiąc złotych. Natomiast jak na współczesne ceny rynkowe garniturów i tak uważam, że ta cena nie jest zbytnio zawyżona, aczkolwiek jeżeli byście się uparli, to w Van Graafie dostaniecie garnitur od Hugo Bossa za podobną kwotę. Tak więc jeżeli byście się akurat wpasowali na przecenę, to polecam Wam kierować się tam, a nie do Vistuli. Natomiast jeżeli chcecie tę całą otoczkę w postaci tego, że ktoś Wam rzeczywiście dobierze ten garnitur, no to tutaj polecam Vistulę. Tak jak mówię, jest to sto procent wełny, wełna sto trzydzieści S, czyli bardzo dobry materiał. Tutaj uważam, że jak za tę cenę warto się na niego rzucić, tylko tutaj znowu Vistula nieco dyskryminuje szczuplejsze osoby i niższe osoby i znowu od sto siedemdziesiąt w górę, tak więc jeżeli posiadacie nieco wątlejszą sylwetkę, no to możecie mieć z tym problem, ale z tego co wiem, Vistula nie ma z tym problemu, żeby dopasować przynajmniej niektóre butiki, żeby dopasować Wam garnitur do Waszych potrzeb, do Waszej sylwetki, więc jeżeli istnieje taka możliwość, no to tutaj Vistulę pod tym względem jak najbardziej mogę Wam polecić. Natomiast uważam, że w przypadku tych standardowych cen, które oscylują od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy, jest to trochę za dużo, bo jeżeli rzeczywiście, y, zepniemy się w sobie i taki garnitur na raz będziemy chcieli kupić, no to przedział cenowy pięćset złotych jako normalna cena spokojnie się znajdzie, tak więc tutaj uważam, że ta cena jest troszeczkę zawyżona, dlatego celujcie w przeceny. Propozycja na mojej liście to Bytom i tutaj uważam, że Bytom troszeczkę pozawyżał ceny, ponieważ za ten garnitur zapłacimy tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to troszeczkę zbyt wygórowana cena, w Vistuli nawet bez przeceny te garnitury były troszeczkę tańsze, a to również jest sto procent wełna, wełna sto dziesięć S, tak więc e, uważam, że jak za tę cenę ona jest troszeczkę zawyżona, więc nie warto przepłacać. Z drugiej strony kolejny garnitur to tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, również to jest zawyżona cena, tutaj To również jest wełna sto dziesięć S. Uważam, że to jest troszeczkę przepłacanie, dlatego w tym zestawieniu pierwszy raz w swoim życiu to powiem, Bytom troszeczkę odpada na dalszy plan, ponieważ według mnie, jak na garnitur na raz, na garnitur, w którym nie będziemy chodzić na co dzień, od którego nie będziemy mieli takich oczekiwań do wytrzymałości, jak do takiego codziennego garnituru, to według mnie po prostu jest nie warto za to przepłacać. Dlatego jeżeli chodzi o Bytom, no to w tym zestawieniu nie bardzo go Wam polecam, no chyba że uda Wam się załapać na jakąś ciekawą przecenę, no to wtedy jak najbardziej. Ostatnią marką w moim zestawieniu jest marka Lancerto i Lancerto wychodzi nam naprzeciw z dość przeciętnymi modelami garniturów. No niestety nic fajnego nie udało mi się tam znaleźć i wybrałem dla Was te dwa najbardziej proste i klasyczne garnitury. Pierwszy z nich kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt groszy i był on przeceniony z tysiąca trzystu złotych około. Drugi to natomiast e, koszt rzędu tysiąca czterdziestu dziewięciu złotych osiemdziesięciu groszy i był on przeceniony z tysiąca pięciuset złotych. W przypadku Lancerto mamy natomiast dwie wady. Znów rozmiarówka zaczyna się od sto osiemdziesiąt wzwyż, czyli osoby, które mają troszeczkę wątłą sylwetkę, mogą tam nic ciekawego nie znaleźć. No i znów skład, ten nieszczęsny skład, czyli również pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent poliestru i pięćdziesiąt procent wełny. Jeszcze za cenę osiemset złotych jestem w stanie to w miarę wybaczyć, natomiast no niestety Zara ma niejednokrotnie lepsze składy niż niektóre marki z garniturami, które już uważamy za takie nieco bardziej premium marki. Lancerto ma świetne garnitury na co dzień, natomiast jeżeli chodzi o wesele, no to tutaj Lancerto nie mogę Wam polecić, więc no niestety Lancerto nie polecam, tak samo jak i Pawo, no chyba że Pawo za rozmiarówkę, no ale to już jest zupełnie, zupełnie inna kwestia. Moi drodzy, jeżeli mam wybrać znowu dwa najlepsze salony z garniturami z dzisiejszego zestawienia, a wybierałem salony, do których z reguły większość mężczyzn udaje się najczęściej, no to oczywiście na pierwszym miejscu jest niestety znienawidzona przeze mnie Vistula, bo ja za Vistulą bardzo nie przepadam, natomiast w dzisiejszym zestawieniu względem jakości ceny wypada ona najlepiej. I drugi jest oczywiście Bytom, czyli z kolei tym razem marka, która mnie nigdy nie zawiodła, która ma bardzo dobrej jakości produkty, jest marką polską, zresztą tak jak i Vistula, natomiast Bytom to jest coś, co ja zawsze polecam, będę polecać, bo naprawdę Bytom mnie nie zawiódł, natomiast w tym zestawieniu Vistula wypada najlepiej. W następnym zestawieniu jest Lancerto ze względu na cenę, no i ostatnie Pawo ze względu za zawyżoną cenę i bardzo kiepski skład. Tak więc jeżeli chcecie wybrać dla siebie garnitur doskonały na wesele, no to pamiętajcie Vistula i Bytom. Ja oczywiście e, zostawiam Wam linki do innych garnitur, do innych <laughs> artykułów na temat doboru garnituru i linki te znajdziecie w moim opisie. Tam również znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych, gdzie często pojawiają się ciekawe kody rabatowe, tak więc jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to zachęcam Was do nadrobienia zaległości i oczywiście na sam koniec zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, a mi pokazuje to, że to co robię Idę, idzie w dobrym kierunku. Zawsze, jak Wam powtarzam, gdy widzę nowego subskrybenta, na mojej twarzy pojawia się ogromny uśmiech, tak więc jeśli możesz, zrób to właśnie teraz. Ja oczywiście życzę Wam udanych weselnych łowów, udanego wesela, szczęśliwego małżeństwa, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie.